Witam serdecznie z wyspy Siquijor, tak, mój dom. Całym teamem przyjechaliśmy na wyspę.
Polska ekipa, witamy, witamy na Siquijor.
Michał, polski ambasador.
Siema! Samozwańczy.
<laughs> Co? Idziemy coś zjeść. Polacy, proszę
Ba.
To z teściową jesteś, tak?
bardzo. Ambasador.
Co nie, to jest nasza niania, nie?
A, okej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tutaj mamy
Mnie tu nie filmuj, bo, bo tutaj bałagan.
naszą gwiazdę programu. Gotuje, tak?
Ja ci tu dam gwiazdę problemu.
Jak będziecie na Siquijor, musicie tu przyjść, polskie jedzenie. E, pani Krysia robi naprawdę mega bigos, gołąbki, wszystko, wszystko to co polskie. Super, także mamy polską kuchnię na Siquijor. No i oczywiście w takim towarzystwie. <laughs> No i tutaj są Polacy. Jeszcze nie wszyscy, bo Oliwiera nie ma, tak?
Zgłosiliśmy się w ambasadzie, bo mieliśmy brać ślub, to musiałem wziąć ten legal capacity.
Ja nie wiem, czy jeszcze naleśniki
To jak to z tymi pracownikami, pani Krysiu? Przychodzą do pracy czy nie?
Okay.
przychodzą, ale więcej wolnego biorą, jak, jak pracować.
Da pani, da pani całuje rączki. Ja jadłem pani na duma, do Dumaguete mi wożą co chwilę.
O tak? Oh my goodness.
No.
To nawet nie wiedziałam, że to dla ciebie wożą.
Jaki ty słodki jesteś.
No, dla mnie wiozą.
Przyjemnie mi widzieć, że, że tego, ale tak jak ci mówię, że wolne ciągle, to urodziny, to coś tam i coś tam i, i, i oj, jest ich dwie, ale jedna tylko zawsze przychodzi, bo jedna ma to, druga ma to i, i to tak.
Bardzo dobre. I nie może sobie pani odpocząć.
A, a jedna to nie może nadążyć, żeby to wszystko zrobić, to musi być dwie osoby.
No, pewnie, że tak.
Pani Krysiu, jak pani się podoba na Filipinach, na Siquijor? Bo pani przyjechała, bo oglądała pani vlogi nasze, tak?
Tak, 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 właśnie oglądałam wasze. Szczególnie ciebie pamiętam, może twojego kolegę mniej, ale, ale... No i właściwie to pierwsze to było od, od tego ucieczka do raju,
Jakowski, kurde.
Tak.
<laughs> że, że, że tu się znalazłam.
A, Damian, no.
Ale, ale myślę, że tego.
To co mam?
Ale podoba się pani, czy nie?
No tak, właściwie to mi się podoba.
Gorąco trochę, co?
Gorąco, gorąco, ale właściwie to pogoda lepsza jak na Florydzie. Mieszkałam na Florydzie, to, to bardziej, to tam trzeba było cały dzień siedzieć w A C w środku. A tutaj mogę sobie chodzić po
Mm.
Chodź mam.
powietrzu, jest zdrowsze.
What we got? Because I still don't.
Zdrowsze powietrze.
We got three żurek, right?
Three Jurek, one Nalisniki, and one bigos.
Dobrze, pani Krysiu.
Three, three bigos, ma'am.
I myślę, że tego, że no na stałe bym na pewno nie chciała tu mieszkać, no na pewno nie.
Three bigos, dobra. That's Pablo, nie?
Nie?
Nie, bo ja mam w Ameryce stałe miejsce i tam mam ubezpieczenie i wszystko, a tu co?
Tu co mam? No tylko ten biznes, ale to nie, to jest tak jakby nie mój, bo, bo to jest Filipino prowadzą. Ja nie mogę prowadzić sama.
No właśnie.
Ja nawet pracować nie mogę tu, bo mogę być deportowana, jeśli...
Tak, tak. No.
Tak, no, także, że to nie jest takie, taka prosta sprawa, ale już włożyłam pieniądze, to teraz tylko ratuję te pieniądze, <laughs> żeby sobie coś troszeczkę odbić z tego. Już na pewno nie odzyskam tych tysięcy, które tu włożyłam dolarów. Na pewno nie odzyskam, ale przynajmniej, że wyjdę na, na czysto. Zawsze do...
Pani Krysiu, wiem, że to nieładnie się pytać, ale zapytam się, w jakim wieku pani jest?
O, ja mam siedemdziesiąt pięć lat. Nie, siedemdziesiąt.
sześćdziesiąt pięć? siedemdziesiąt pięć.
Tego co ja widzę, to tu Polaków jest.
Paweł, jak to jest z piciem?
No wyjechałem z Siquijor, żeby nie pić i zatęskniłem i zacząłem chlać z tęsknoty.
Mów.
Z żalu.
Generalnie jak mieszkamy u siebie w domach, to się nie pije alkoholu.
Nie.
Bardzo rzadko. Ale jak się spotka z Polakami...
No. Zdarza się. Tak.
Jaki bigosek. Co wy tu macie? Super. Przyjechaliśmy do miejsca, hi, hi, w którym Paweł i Michał będą skakać ze spadochronu. Chłopaki się uczą.
Here to tell you more about these risks, along with some important legal information, is Bill Booth,
To by my nie spadli za, za szybko.
Chyba brodę.
who's a designer, inventor,
To, żeby im podawać.
No jak mam wiedzieć? No zobacz, ty, a ty kurwa wiesz? Patrz, widzisz?
Patrz, co piszesz?
No trochę robaczki, no.
No, no. Krzaczki.
Ty to po chińsku jest.
No jest, no. <laughs> Lecimy i chuj tam. Później będziemy wiedzieć, co się dzieje. No, lecimy po chińsku, no.
Jak się czujecie przed skokiem?
Spoko, jeszcze jest wesoło.
Jest okej, no. Zobaczymy, jak to będzie w samolocie. <laughs> Jak się tam usiądziemy, kurwa, na tych drzwiach.
Babcia się boi, czy go zabiorą. Dlaczego się boisz? Czy cię zabiorą?
Nie boisz, że nie, że nie wezmą mnie.
You never know.
Zapytaj się go.
Ty kuja, why I cannot jump if hundred kilo?
Ah, you're too heavy.
No, ninety!
No, but we have tolerance with the parachute. So you're over the tolerance, the, the canopy cannot hold you.
What?
Look, I show you, kilo.
Okay, and then how kilo you are?
No, no, but I jump, I don't jump you, it's too hard for me.
How about the other guy?
It's too heavy also.
You put on your website under, uh, until hundred kilo.
And ninety.
hundred, hundred.
I don't know, maybe that's the different website. But the instructor is too heavy. Like you plus the instructor plus the equipment.
So I will jump without instructor.
Yeah, up to you. That,
<laughs>
Just, just give him other parachute and let him go <laughs> alone.
that's free.
Tak cię wystrzelili w powietrze?
Kurwa.
Yeah.
Yes.
No zapierdalać za mocno w dół.
No i chuj, ja nie mogę skoczyć, bo ważę za dużo, kurwa.
We have a maximum here on the parachute.
Co?
Tandem pilot plus passenger plus two twenty-seven.
two hundred twenty-seven
Kilo.
To dawaj, kurwa.
I'm a hundred and six kilos, so us together is too, too much awesomeness.
Kilo?
I'm one hundred and six kilos, bro.
Kurwa, to weź three times run quick.
Bo ten mały nie waży.
Ale mały nie chce.
Mały nie ma instruktorskich papierów, bo trzeba mieć instruktorskie.
Ale tam było dwieście dwadzieścia siedem kilo w tandemie, czy nie?
Tak, tak, no ale on waży sto, sto sześć plus on, plus spadochron waży. Spadochron też, no.
Ja mu wejdę na plecy i idziemy się zważyć, kurwa, chodź tu.
Bo ten mały mógłby cię na pewno wziąć, tylko jakby miał instruktora, bo sam spadochroniarz...
O kurwa. Ale to ty nie możesz z tym?
Co?
You can't take him?
Fajne przeżycie.
That's not, that's not gonna be even funny for you. Like, even if you go inside the harness, it's gonna cut your circulation on the legs and everything. It's like, it's not funny for everybody. Me, I'm gonna break my back, my neck and everything when I open the parachute.
I will buy you good bottle.
Already, okay, for the skydive, the body position I want you to hold for me. Hands on your harness, so holding your harness anywhere is fine, it's just your hands are out of the way. Hips forward, knees bent, legs back, head back, arching like a banana with your whole body, okay? So as soon as we exit the aircraft, ready, set, skydive. Hips forward, head back, legs bent, arching like a banana. Because you're a lot taller than I am, basically, if you start thrashing around like this, it's very hard for me to control, okay? Uh, being in this arching position is a neutral position, so it means I have control. Three or four seconds into the free fall, I'll tap you on the shoulder, give you a thumbs up. When you see that, you can let go. Arms out wide, look around, okay? And the only thing that will change is your hand position. So I'll just demonstrate what it will look like in the sky. Ready, set, skydive. Your body will look like this, knees bent, head back, arching like a banana. When you get the tap on the shoulder, arms out wide. Okay, that's it. And when we're coming into land, I will say legs up for landing. All you need to do, lift both legs up, get ready to sit down. Got it? Cool. Ready?
Na akord, kurwa, lecą.
No nie wiem, no nie wiem.
Masz białe spodnie, będziemy wszystko widzieli z tyłu.
Najwyżej będą brązowe.
<laughs> No mówię właśnie.
Dziękuję.
Pa, misiu.
Misiu, daj buziaka.
No chodźcie wszyscy.
No dobra. Misiu, ostatni raz się widzimy. Trzymaj się, morda.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
Będziemy tęsknić, zaraz się będziemy bać zajebiście. Z tobą czy bez ciebie.
Ale mocno, mocno.
Kurwa.
Ja
Do środy, tak?
Siano zostaw. Dobra. W plecaku jest wszystko.
Dobra, też już tam wybiorę ciebie.
No, śmiało, śmiało. A pa, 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 to trochę luźno wygląda, to jakbym się tak wymsknął.
Jakbyś wypadł, to słabo.
No, no to. Ktoś, ktoś by tam zapłakał, no.
Oliwier sprawdził, jest okej.
Może. No.
Jest okej.
Czekamy na Michała. Aż wyląduje i chcę wam coś pokazać tutaj.
Ale to, to mi się w ogóle nie podoba. Dlaczego oni zamknęli psa w takiej klatce małej? O, Michał tam. Już prawie na ziemi.
Ja też będzie, będę brał, ja bił, to będzie głośniej, nie?
I teraz brawa dla tego pana.
Jak misiu?
Zesrał się. No zesrał się, zesrał się.
Troszeczkę, troszeczkę.
<laughs> Troszeczkę
Ło, powiem wam, pojebane, nie?
Poszło z gruzem.
Samolot, wsiadamy do samolotu, a tam wszystko tu, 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 tu. Ja mówię, co jest, kurwa, nie dolecimy tam, nie? Wylecieliśmy na trzy i pół tysiąca metrów, a gościu mi drzwi otwiera, klimatyzację włączył, ty, nie? I on mówi, skaczemy, ja mówię, nie! Wystawiłem te nogi, wyleciałem, dostałem tym powietrzem, kurwa, poprzekręcało nas tam, no przecież to nie było normalne, nie? Potem zaczął mnie kręcić, o kurwa, to, to w ogóle to jest nic. Odpalił spadochron, ja myślałem, że on mnie odpiął, kurwa.
Dlatego takie brązowe, tak?
No, hit, hit, no. I potem jeszcze te kółka, jak mnie zaczął kręcić, ja mówię, no przecież mnie zaraz wryje tam gdzieś. Nie, niesamowite. Po, tak pojebanego gówna jeszcze nie robiłem, nie?
Pokaż rączki.
Bardziej niż normalnie, bardziej niż normalnie.
To musisz się napić się musisz.
Trzeba teraz tagajem tagaj, kurwa. Uh.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, dziękuję, Paweł, super.
Okay,
Okay. Oh, you're doing some
How's your- Yeah, how's your, how's your diving?
Perfect.
Yeah?
Yeah.
Oh, sorry, sorry. <laughs> Przyszliśmy na imprezę. Urodziny Michała, będziemy imprezować dzisiaj, także do rana będzie impreza. No, o ósmej godzinie rano mamy zamówiony bus i jedziemy na Cambugahay i wytrzeźwieć. <laughs> Także będzie gorąco dzisiaj. Polish family. Polska rodzina, nie Polacy.
Hello, what's up, what's up?
Do the same what last time.
Yeah.
Hello. How are you?
Good, and you?
Very good.
Hello.
Hey, Mario.
Hi.
Ay, sorry. Okay, dili, dili.
How are you?
Hello. Oh my God.
Pokażę wam trochę z tyłu, jak wygląda. Dla tych osób, które przyjadą na wycieczkę w listopadzie, to właśnie tu na Siquijor w tym resorcie się zatrzymamy.
Michael, all the best, my friend.
O, dziękuję bardzo. Thank you very much. Lovely bottle of Don Papa, I love it. Thank you very much, Paku.
Kampej, jak to mówią Chińczycy.
A może jeszcze Za Michałka.
A to kampej nie mówcie, bo jak powiecie kampej, to trzeba do dna.
Nie, lepiej nie mówcie.
Pierogi.
What's the name?
Pierogi. Say pierogi.
Pierogi.
Dobrze.
Słuchajcie, mamy bigos. Pani Krysia przygotowała dla nas, patrzcie.
Widać, że sam robiłeś.
Sorry.
A jak?
Niech żyje nam, a kto gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaryje. A kto z nami nie sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Hej! Niech żyje nam! Niech żyje nam! Niech żyje! Sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Sto lat za mało, sto lat to za mało, sto pięćdziesiąt by się zdało, sto lat to za mało, sto lat to za mało, sto pięćdziesiąt by się zdało. Zdrówko! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Hej! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Hej! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! Dawaj go ciągnij, ciągnij go, kurwa. Urodziny są raz w życiu. Tu, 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 tu jest basen, tu jest basen.
Tutaj, tutaj, tutaj,
Tędy, tędy, prosto, prosto.
O. Ja, ja pierdolę.
O, ktoś pieniądze gubi.
Jebać pieniądze! Jak? Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam!
Happy birthday!
Happy birthday to you! Happy birthday!
Śmigus dyngus!
No, powiedziałbym, że was nienawidzę, ale to by była nieprawda, nie?
Dawaj, o kurwa! Nie!
Pawlo, k***a, cała woda wylezie.
Mor, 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 mor. Jutro będziesz to edytował i powiesz, ja pierdolę.